Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Sport, a dzisiaj takie promo i kilka informacji ode mnie. Taką jedną informacją to, że zapraszam na kanał Olimsa, naprawdę ma fajne, świetne filmy, rozwija się naprawdę świetnie. Zapraszam, link w komentarzu przypiętym. No, naprawdę polecam, bo naprawdę się rozwija. Naprawdę tysiąc wyświetleń pod, pierwszy, pod, pod ostatnim filmem, naprawdę gratki. Gratuluję. No, a dzisiaj jeszcze kilka informacji ode mnie na tle kanału Olimsa. No, i jedną informację mam, mam taką, że chwilę temu nagrałem film naprawdę świetny moim zdaniem o moich typach na kolejną kolejkę piłkarskiej Ekstraklasy naszej, naszej polskiej, no, topowej ligi, by tak powiedzieć, Bundes, Bundesligi można powiedzieć, by można, no i naprawdę polecam, bo będzie to, wbi, wbiję to w montaż dzisiaj lub jutro, a będzie w sobotę lub niedzielę, więc oczekujcie filmu. No i kolejnym, kolejną informacją jest to, że dzisiaj live będzie o dwudziestej trzydzieści, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Naprawdę polecam. I moim zdaniem to wszystko. To wszystko jest. Naprawdę dziękuję za suby. Wbijamy pięćset subów do świąt. Jako prezent na święta pięćset subów. Naprawdę byłoby świetnie. I, i to chyba na, na tyle. Oczekujcie kolejnego filmu, jak mówiłem, jutro lub sobotę lub niedzielę. Przez ten weekend może zmontuję, ale nie wiem, bo na telefonie się tak montuję niż dłużej niż na komputerze, albo nie wiem, bo jeden film montowałem, ten, który, który ostatnio nagrałem z typów też, no to nagrywałem go chyba z dwadzieścia minut. Taki krótki film. A długi jeden z takich, co nagrałem ostatnio jeszcze chyba z, z Fifki, ale na telefonie, który chyba czterdzieści minut trwa, czy tam trzydzieści. Naprawdę fajnie wbił się. To, nagry to nagrywałem no z kilka minut.
Kilka no, minut, a montowałem trzy razy więcej. Chyba dwie godziny, czy tam trzy no, montowałem, naprawdę. Wow. Mm, jeszcze miniaturki nie zrobiłem, ale nie, nie ja miniaturki to ja chyba nie robię, bo jakbym jeszcze na miniaturkę robił na telefonie, to bym, nie wiem, z trzech godzin montowania, pół godziny nagrywania, mont- y, zrobienie miniaturki bym godzinę, więc cztery i pół godziny, no to byłoby to trochę za dużo na jeden dzień. No, to takie informacje. Live dzisiaj o dwudziestej trzydzieści. Film przez ten weekend wstawię na stówę. Może nawet dzisiaj już nie, ale jutro albo w sobotę, może o szóstej, albo o siódmej, albo o dziewiątej, albo dziewiątej, albo o ósmej, albo o dziewiątej. No, dziewiątej może, albo dziesiąta, więc oczekujcie filmu, dzwoneczek musi być. Jak tutaj sobie klikam, tutaj na kanale Olimsa. No, taki prezent daję mu, nic nie będzie wiedział na stówę. <laughs> Jak wbije, może to będzie wiedział. No i moim zdaniem to już wszystko. Do zobaczenia już w weekend, jak na filmie będzie, albo na live dziś, albo na live dzisiaj o siedem, o dwudziestej trzydzieści. Do zobaczenia. Pa, pa. Nara.